Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj z mojej łazienki. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo krótkim filmem, muszę Wam pokazać, co się stało. Po prostu się tak zdenerwowałam. Jak zwykle, słuchajcie, kupuję sweterki wełniane, nigdy nie piorę ich ręcznie, chociaż jest napisane, że powinno się prać je ręcznie. No i co? I oczywiście stawiam zawsze, nastawiam na praniu pranie ręczne, delikatne wełna. No i oczywiście ostatnio chciałam zrobić pranie i z pośpiechu, zamiast nastawić na delikatną wełnę, nastawiłam na pranie 30 stopni szybkie. I co się stało? Słuchajcie, mój ulubiony czerwony sweterek z Benettona się skurczył, sfilsował chyba o 3 rozmiary. Zobaczcie, jak teraz wygląda. Wygląda jak sweterek dla lalki. Zobaczcie, jak dla lalki. Po prostu masakra. Jak będziecie prać, to pamiętajcie, żeby nie zrobić takiego manewru jak ja. Nastawiajcie na wełnę, delikatne pranie, a nie na szybkie 30 stopni. Słuchajcie, nastawiłam na 40, na szczęście poprawiłam na 30, bo ze sweterka to ja nie wiem, to chyba by na lalkę Barbie już tylko się zmieścił. Tak długo polowałam, żeby ten czerwony sweterek kupić, bo nigdy nie mieli jego w swojej ofercie. Kupiłam, wyprałam i sweterka nie mam, a najgorsze jest to, że miałam ubranego go tylko raz. Także moi kochani, jak będziecie robić pranie, to uważajcie. Słyszałam, że jest niby metoda, że może sweterek wróci do pierwotnego rozmiaru, ale to trzeba wlać po prostu do miski cały płyn do płukania, ten taki zapachowy, i moczyć w nim sweter. Zobaczymy, może zrobię taki eksperyment, bo sweter jest warty tego, bo jest bardzo ładny. Także widzicie, taka mała katastrofa mi się dzisiaj przydarzyła, ale jeszcze powiem Wam tak, byłam ostatnio w Lidlu i kupiłam mleczko do demakijażu z Ciena. Taka seria teraz wyszła takich produktów kolorowych. Piszą oni, że 90% składników jest pochodzenia naturalnego. Jest to mleczko do demakijażu twarzy, oczu i ust. Nie wiem, zapłaciłam za niego 4 zł, 3 zł, może 5, coś takiego. I zobaczymy, zobaczcie jak to pachnie. No powiem Wam, że ładnie pachnie i będę próbować. Także jak do suchej skóry i wrażliwej on jest. Także dam Wam znać, czy warty jest po prostu, żeby go używać, kupować. Uważam, że płyny do demakijażu to wszystkie są <laughs> prawie, można powiedzieć, podobne do siebie. Czy kupi się go w Lidlu, w Biedronce, czy jest to L'Oreal, czy to jest Cien, czy to jest jakaś tam inna firma. To są porównywalne wszystkie te mleczka do zmywania makijażu. Ja jedno, co chciałabym Wam ostatnio pochwalić, kupiłam sobie taki węglowy żel myjący. Już go wcześniej pokazywałam, na półce stał i zaczęłam go używać. I muszę Wam powiedzieć, pierwszy raz taki produkt używam i jest super.
Dlatego że pięknie pachnie, fajny taki efekt na skórze jest takiego jakby chłodzący i taka nowość, no. Musicie spróbować, żeby każdy na swojej cerze powinien spróbować, żeby określić, czy mu się takie coś podoba. Także polecam, mi to bardzo pasuje. Ostatnio fajnie mi się nim myje twarz, zmywa makijaż i z dodatkiem jest właśnie węgla. Zawiera aktywny węgiel. Także widzicie, taka mała katastrofa. Odezwę się do Was jutro, także biorę się za ratowanie mojego swetra. Zobaczymy, co z niego wyjdzie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i dziękuję, że dzisiaj ze mną byliście. Pa!